Cześć. Dziś porozmawiamy o tym, jak łatwo i wygodnie kopiować transakcje doświadczonych traderów bezpośrednio ze swojego smartfona, korzystając z platformy Bybit. Bybit to giełda kryptowalut uruchomiona w 2018 roku, która plasuje się w pierwszej piątce światowych platform pod względem wolumenu obrotu. Wybierana jest ze względu na niezawodność, intuicyjną aplikację mobilną oraz szeroki wybór narzędzi handlowych. A teraz przechodzimy do najciekawszego – copy tradingu. Ta funkcja pozwala inwestorom powierzyć zarządzanie swoim kapitałem profesjonalistom. Wybierasz tradera, którego strategia Ci odpowiada, a jego transakcje są automatycznie kopiowane na Twoim koncie w czasie rzeczywistym. To świetny sposób na udział w handlu, nawet jeśli nie masz dużej wiedzy ani czasu. Bybit oferuje dwa rodzaje copy tradingu. Spot. Kupujesz i sprzedajesz kryptowaluty, Bitcoin, Ethereum. To spokojniejsza opcja dla inwestycji długoterminowych. Futures. Bardziej ryzykowna, ale zyskowniejsza. Handlujesz kontraktami, otwierając pozycję na wzrost lub spadek cen. Long. Zakład na wzrost. Jeśli uważasz, że cena aktywa wzrośnie, otwierasz pozycję long i zarabiasz na wzroście. Short. Zakład na spadek. Otwierasz pozycję short, jeśli spodziewasz się spadku ceny, zarabiając na spadkach rynku. W copy tradingu futures można używać dźwigni finansowej, która na Bybit sięga nawet 100 razy. Pamiętaj jednak, że im większa dźwignia, tym wyższy zarówno potencjalny zysk, jak i ryzyko strat. Dodatkowo każdy trader w rankingach ma wyświetlane statystyki: zyskowność z ostatnich dni, liczbę obserwujących, maksymalne obsunięcie kapitału oraz styl handlu. To pomaga wybrać osobę, która najlepiej pasuje do Twojej strategii i poziomu ryzyka. Przyjrzyjmy się bliżej, czym jest dźwignia finansowa. To narzędzie, które pozwala handlować kwotami przekraczającymi Twój rzeczywisty stan konta. Na przykład, jeśli masz 100 dolarów i używasz dźwigni 10 razy, możesz otworzyć pozycję o wartości 1000 dolarów. Jeśli rynek porusza się na Twoją korzyść, Twój zysk wzrasta dziesięciokrotnie. Jednak jeśli cena poruszy się przeciwko Tobie, Twoje straty również zostaną pomnożone przez 10. Warto pamiętać, że przy zbyt wysokiej dźwigni rośnie ryzyko likwidacji. Dzieje się tak, gdy giełda automatycznie zamyka Twoją pozycję, aby zapobiec stratom przekraczającym Twój depozyt. Tak więc przy gwałtownym ruchu przeciwko Twojej pozycji możesz stracić całe 100 dolarów nawet przy niewielkiej zmianie ceny. Dlatego profesjonaliści zalecają, aby początkujący używali minimalnej dźwigni 2 lub 3 razy. Zawsze ustawiaj stop loss. To mechanizm ochronny, który ogranicza straty i zamyka transakcje z wyprzedzeniem. Nie inwestuj całego swojego depozytu w jedną transakcję. Zamiast tego rozdziel swoje środki. Handel z dźwignią to potężne narzędzie, które może przyspieszyć wzrost kapitału. Pamiętaj, bez jasnej strategii chłodnej kalkulacji może to prowadzić do strat. Używaj jej rozsądnie. Zanim przejdziemy do ustawiania copy tradingu, zostaw lajka, podziel się opinią w komentarzach. Czy próbowałeś kopiować transakcje innych traderów? Jakie wyniki Cię ucieszyły, a które były nieoczekiwane? Jeśli wciąż jesteś z nami, to znaczy, że temat naprawdę Cię zainteresował. Subskrybuj, aby nie przegapić nowych odcinków, w których analizujemy prawdziwe przypadki, przydatne narzędzia i skuteczne strategie w świecie handlu kryptowalutami. Szybko o zaletach i wadach copy tradingu. Zalety. Zapewnia dochód pasywny, oszczędza czas i daje szansę nauki od doświadczonych traderów. Wady. Nie ma gwarantowanego zysku. Nawet profesjonaliści popełniają błędy, a za kopiowanie transakcji pobierana jest prowizja. Na przykład, jeśli trader zarobi 20% w ciągu miesiąca, a ty zainwestowałeś 500 dolarów, zyskasz 100 dolarów bez samodzielnego otwierania transakcji.
Jednak w przypadku strat będą one proporcjonalne. Aby zacząć, otwórz aplikację Bybit na swoim telefonie i przejdź do sekcji Trade. Następnie stuknij w trzy kropki po lewej stronie i wybierz Copy Trading. Tutaj zostaną Ci przedstawione listy traderów posortowane według kategorii. Traderzy Elite z wysokimi ocenami i długą historią handlu. Liderzy ROI, czyli traderzy z najwyższymi zwrotami w wybranym okresie. Wysoki PNL, czyli ogólny wskaźnik zysku w dolarach. Aby wybrać tradera odpowiedniego dla siebie, skorzystaj z filtrów. Okres analizy. Wybierz najmniej 90 dni, by zobaczyć długoterminowe wyniki, a nie przypadkowe, krótkoterminowe sukcesy. Wskaźnik wygranych, zyskownych transakcji. Ustaw na 30 lub więcej. ROI za 90 dni, celuj w co najmniej 12%, aby ocenić opłacalność. Maksymalne obsunięcie kapitału do 25%, aby portfel nie tracił zbyt dużo podczas spadków na rynku. Liczba obserwujących. Pośredni wskaźnik zaufania do tradera. Jeśli to możliwe, wybierz tagi takie jak agresywny lub konserwatywny. Jednak lepiej wyłączyć filtr regionu, aby zobaczyć wszystkich traderów bez ograniczeń. Po dokonaniu wyboru kliknij potwierdź, aby zaktualizować listę. Teraz otwórz profil tradera do analizy. Wykres zysków. Szukaj płynnego i stabilnego wzrostu. Nagłe skoki mogą wskazywać na przypadkowe transakcje. Historia transakcji. W sekcji historia zobaczysz wszystkie zamknięte transakcje. W otwarte pozycje zobaczysz aktualne transakcje. Dobry trader nie pozwala, by stratne pozycje wisiały, tylko ucina straty, aby ich nie ukrywać. Na przykład znalazłem tradera z ROI na poziomie 82% w ciągu 90 dni z 445 zyskownymi transakcjami wobec 188 stratnych i on ucina straty. To świadczy o jego dyscyplinie i uczciwości. Mamy świetne wieści. Na Telegramie jest agent AI, który śledzi trendy rynkowe. Na kanale znajdziesz wiadomości, analizy i pomysły na transakcje. Mamy też aktywny czat, gdzie traderzy wymieniają doświadczenia. Już wkrótce każdy członek będzie miał dostęp do osobistego asystenta AI, pomocnika w świecie krypto i inwestycji. Dołącz do nas przez link w opisie. Rozwijajmy się i zarabiajmy razem. Teraz, gdy wybrałeś tradera, czas ustawić kopiowanie. W jego profilu kliknij kopiuj, zaakceptuj warunki i wybierz pary handlowe. Aby zminimalizować ryzyko, zostaw tylko BTC USDT i ETH USDT. Jeśli całkowicie ufasz traderowi, możesz dodać wszystkie pary. Wybierz tryb kopiowania. Stała kwota, na przykład $50 na transakcję. To jest optymalne dla początkujących, ponieważ zawsze znasz maksymalne ryzyko dla każdej pozycji. Mnożnik. Transakcje są skalowane na podstawie wolumenu tradera. Ten tryb może przynieść większy zysk, ale ryzyko jest wyższe, zwłaszcza jeśli trader zawiera duże zlecenia. Ustaw zarządzanie ryzykiem. Stop loss. Transakcja automatycznie zamknie, jeśli strata osiągnie zainwestowanej kwoty. Take profit. Możesz ustawić go na 50%, aby zrealizować zysk bez ciągłego monitorowania. Ogranicz maksymalną kwotę na tradera do $500, aby nie inwestować depozytu w jednego tradera. Włącz automatyczne wypisanie, jeśli trader nieaktywny ponad 21 dni. Kopiując transakcję futures, ustaw własną dźwignię. Pięciokrotna dźwignia bezpieczniejsza. Nawet jeśli trader używa dźwigni 20 razy, twoje transakcje będą otwierane tylko z twoją dźwignią. Po ustawieniu wszystkich parametrów kliknij potwierdź i kopiowanie się rozpocznie. W sekcji Moi traderzy możesz śledzić wyniki, zmieniać parametry lub wypisać się od tradera, jeśli jego strategia przestaje być zyskowna. Ważną zaletą Bybit jest możliwość jednoczesnego kopiowania wielu traderów i rozdzielenia między nich swojego depozytu. To zmniejsza ryzyko i pozwala testować style handlu, od agresywnych po konserwatywne.
Kopiowanie transakcji demo to doskonały sposób na przetestowanie platformy bez ryzyka. Możesz swobodnie eksperymentować z ustawieniami i strategiami bez inwestowania środków. To szczególnie przydatne dla początkujących, aby zrozumieć, jak wszystko działa i jak funkcjonują różni traderzy. Jeśli masz pytania, zajrzyj do sekcji Copy Trading na Bybit. Znajdziesz tam filmy edukacyjne o tym, jak wybrać tradera, ustawić parametry i zarządzać ryzykiem bez zbędnych emocji. Pamiętaj, że kopiowanie transakcji to nie jest magiczny przycisk do zarabiania. To narzędzie, a jego rezultat zależy od rynku i Twojej strategii. Zawsze podchodź do inwestycji z chłodną głową. Jeśli uznałeś to za pomocne, polub, zasubskrybuj nasz kanał i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. To pomaga nam rozwijać i dzielić bardziej wartościowymi treściami. Życzymy zysków i zyskownych decyzji.